Pan Michel. Świetna miejscówka do odwiedzenia. Kawał historii, który można i warto obejrzeć i zwiedzić od kuchni. Pani Magda odwaliła kawał dobrej roboty przy oprowadzaniu nas wzdłuż całego procesu produkcyjnego. Na końcu raczyła nas również wyprodukowanymi w gorzelni wyrobami, które od dzisiaj znaleźć można także w naszym barku.
Pan lub pani Enkidu, 5 gwiazdek.
Pan Krzysztof. Gorzelnia ekstra i wszystkim polecam wizytę. Pani Magda super prowadzi oprowadzanie, jest humor i merytoryka.
Pan Michał ma moc i charakter.
Pani Kasia. W wakacje wraz z rodziną odwiedziliśmy to miejsce. Byliśmy przejazdem i już myśleliśmy, że się nam nie uda, ponieważ już było po godzinach pracy. Jednak pani Magda zaczekała na nas, aby z niezwykłą pasją opowiedzieć nam, jak wygląda praca w tym miejscu. Zarówno my, jak i nasze dzieci byliśmy zachwyceni. Dużo ciekawostek, przewodniczka pełna energii w świetny sposób opowiadała o procesach produkcyjnych. Dla osób będących w okolicy to jest must to visit.